Mateusz Kaniowski, razem ze mną Adam Soroko.
Witam serdecznie, cześć.
Słuchaj, miałem wrażenie, że Pablo coś mówił o twoim trenerze, że twój trener użył wobec niego złych słów. Co ty o tym sądzisz?
A i słuchaj, niech ludzie mówią, morda gada, morda odpowiada, wiesz. Paweł jeszcze nie widział mojego trenera. Zobaczy, gościa, który też waży 160 kilo i... No bez kitu, jaja, co? Zresztą zobaczycie, wiesz. No.
I co on dokładnie powiedział o tym twoim trenerze? Bo ja to słyszałem tak piąte przez dziesiąte.
Że tylko umie kopać mocnego low kicka i tyle.
Co, i ty Boris się zirytował na to?
No zirytował się, wiesz, jeżeli ktoś ma o sobie większe mniemanie niż ktoś mówi, to tak jest, wiesz, w życiu, z tego co ja załapałem, wiesz.
Czyli pierwszy raz się zirytował, ty Boris, że też mu lekko dociskasz.
To nie, to co to takiego, kurwa, no niech se gada, no jutro walka, jakoś trzeba zrobić, kurwa, show, tak? Wiesz.
Ale uważasz, że on ma to mniemanie za wysokie?
Kurwa, ja bym musiał go poznać lepiej, wiesz?
Nie no, po tym co widzisz, wiesz, tutaj.
Po tym, co mówi, to tak, no. Ale to jest i dobre, i kurwa niedobre, wiesz?
Dlaczego jest dobre?
No bo się można, kurwa, dobre dlatego, że ludzie, którzy... Bo on do czegoś dąży pewnie, nie? Może do tego dojdzie, a zła jest taka, że niestety im się wyżej, kurwa, mierzysz, tym z wysokości większej spadasz, nie?
Pewnie tak. Jak to ładnie ująłeś, poety.
Nie, nie, kurwa.
Chłopie, jak normalnie się tutaj zmienia. Myślałem, że powie, że wyżej niż i tak dalej.
No wyżej dupy nie podskoczysz, że tak ci powiem, <laughs> reasumując, kurwa.
No, pierwszy raz chyba mówisz nie do końca pozytywnie o nim, nie?
Słuchaj, jutro walka, wszystkie pozytywne emocje będą po walce dopiero, wiesz. Dajmy sobie, kurwa, dajmy sobie po ryju.
Adaś, no ty nie uciekniesz jutro.
Nie, nie, będę jutro.
Na 100%.
Na 100%.
Ale spójrz w tą kamerę.
Na 200%, kurwa, będę, wiesz. Na 200%, słuchajcie.
Ale też widać spokój u ciebie, taki mentalny.
Cieszę się, ty, oddałem to, kurwa, Panu Bogu, to wszystko, co ma się dziać. Rozumiesz? Mam spokój na głowie, kurwa. Oczywiście lekki stresik jest, bo to by było, jakbym powiedział, że nie ma, to bym skłamał, wiesz. Lekki stresik jest, ale tego mnie uczyli właśnie na treningach. Teraz przez ten, kurwa, czas Adam, Langsdan, powoli, spokojnie.
I jeszcze się stałeś poliglotą.
Orzesz, kurwa!
Niż Bersztejn przecież miało być.
Orzesz, kurwa, masz, no. Stałem się troszeczkę poliglotą, wiesz. Oczywiście więcej rozumiem niż mówię. Wstydzę się po prostu gadać, wiesz? Po niemiecku. No, naprawdę. <laughs>
Dobra, natomiast powiedziałeś, że zawdzięczasz wszystko Bogu. Co sądzisz o tym, co zrobił Jaś Kapela?
Słuchaj, patrzcie, bo do mnie ludzie piszą, kurwa, powinienem mu wypierdolić w lampę, a Pan Bóg i tak go kocha, kurwa. Słuchajcie, dzięki takim ludziom jak on, inni ludzie wiedzą, że kurwa, widzisz, wracają do kurwa Pana Boga, bo się wkurwia, to się wierzę w Pana Boga i bardzo dobrze, że tacy ludzie jak Jaś Kapela są, kurwa, bo udowadniają, że Pan Bóg istnieje i kurwa kocha nawet takie kasztanki, kurwa. <laughs> <laughs>
Dobra, przepraszam, przepraszam za to zapiszczenie, ale nie spodziewałem się takiej puenty.
No. Mocna puenta, prawdziwa, słuchaj, taka jest prawda, kurwa.
No dobra, ale widziałeś, tam Bagieta to prawie rozsadził wszystko.
O kurwa, Bagieta to jest niezły świr. Dobrze, zobaczymy, no, ja sam czekam na tą walkę. Czekam na tą walkę Bagiety z tym, wiesz. Tylko że najśmieszniejsze jest to, że Jasiu skurwiel jest niebezpieczny. Gefährlich, ja? Się mówi po niemiecku, słuchaj, niebezpieczny. <laughs> A propos mojego poliglotstwa, tak?
No, niesamowite.
<laughs>
Natomiast, czyli tak, ty uważasz, że Bagieta niepotrzebnie się tak irytuje na kapelę? No jestem bardzo ciekawy twojego zdania, bo wiesz, zaskoczyłeś mnie tym, że uważasz, że Jaś robi dobrze dla religii, obrażając tak naprawdę wartości religijne i symbole.
Słuchaj, ale dzięki temu Polacy wiedzą, że widzisz, nagle stają wszyscy murem, kurwa. Toż my wierzymy w Pana Boga, kurwa, co jest? Wypierdalaj kapela, widzisz, kurwa? On nawet nie wie, że jest wysłannikiem Pana Boga, kurwa. <laughs>
Ja to nie mogę uwierzyć w twoją przemianę.
Za przemianę, kurwa, głową ruszać, wiesz. Głową ruszać i wtedy jest lepiej, widzisz.
A wiesz, bo z tobą to zawsze było tak, że wszyscy mówią, że jesteś super chłopak, bardzo fajny, uśmiechnięty i tak dalej. I ja od kiedy cię znam, ty zawsze masz takie pozytywne emocje, ale masz też takie momenty jak wtedy, jak się odpalasz na wywiadach na The War. Co się dzieje, że ty masz dwie twarze? Bo tak jak teraz, no ciebie się nie da nie lubić takiego, a wiesz, a tak jak były gorsze momenty jakieś w twoim życiu, które wiesz, wyciekały do internetu, no to znowuż nie dało się ciebie lubić. Jak to jest, że ty masz te dwie twarze takie?
Słuchajcie, w ciemności prawda wychodzi. Jestem dzieciakiem po kurwa przejściach i kurwa siedzi we mnie dużo, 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 dużo zła, tak kurczę, naprawdę, wiesz. I co mogę jeszcze powiedzieć? Kurwa, staram się z tym walczyć, widzisz. Staram się naprawdę powolutku, kurwa, stawać na te nóżki małe, wiesz. I sobie iść, kurwa. A nie ciągłe chujostwo, ale z drugiej strony mam krótki ląd, wiesz. I przez wcześniejsze doświadczenia, bo moje oczy trochę widziały, strasznie się denerwuję, wiesz. No.
No właśnie teraz udowodniłeś, że nie do końca.
Ale no to słuchaj, każdy ma jakieś swoje czułe punkty, wiesz. Ja też mam parę.
Kurde, Adaś, ja to cały czas cię widzę jako gościa, który pierwszy raz leci za granicę, oprócz Niemiec. Widzi tą Tajlandię twoją wymarzoną, czy Kenię i nagrywasz tą swoją first reaction i to byłoby coś.
Piękna sprawa, naprawdę, czekam na to. No, daj Panie Boże, daj Panie Boże.
Wiesz, że do tego się przyda zwycięstwo nad Soroko? Nad Stifler... Kurde, nad Tyburskim, przepraszam.
Nad nimi wszystkimi. Słuchaj, bo muszę wygrać samym sobą, muszę wygrać, kurczę, z Tyburskim i muszę wygrać z czasem ze Stiflerem, wiesz. Więc dobrze powiedziałeś.
Czyli co, to jest twój plan? Tyburski, potem Stifler?
Słuchaj, to już federacja podejmie. Nie no, myślę, że mi dadzą kogoś, kurczę, no nie wiem, zobaczymy, nie? Nie mam pojęcia, KANU. Może być i Stifler, kurwa.
No powiem szczerze, że to może być ciekawe. Najlepiej się klikasz znowu. Znowu jest tak, że jak się robi wywiady, to zdecydowanie najlepszy wynik należy do Adama Soroko.
Nie wiem czemu, fajnie, bo kurwa, dziękuję wam oczywiście, słuchajcie, bo to wy kurwa mać klikacie, a my patrzymy, ile żeście razy kliknęli, wiesz. Ja to jestem w szoku na przykład, wiesz. Bardzo to kurczę lubię, wiesz. I dlatego staram się być z wami, słuchaj, z sobą, w ogóle z ludźmi, szczerym gościem, wiesz. No. I to chyba jakoś tak przeważa, wiesz, że nie muszę zbytnio pajacować dzięki wam, dzięki takiemu, jakim jestem, mnie polubiliście, słuchajcie, i nie muszę dzięki wam, kurwa, pajacować, za co bardzo dziękuję, kurwa.
A ja bym się chciał tylko zapytać, co się stanie, jeżeli Paweł Tyburski rzuci się jutro na twojego trenera?
Ojejku, co się może stać? Słuchaj, mój trener jest, kurwa, mistrzem, kurwa, mać, no grubo, no zobacz, to jest gość, który waży 160 kilo, jest w stanie mi wyjebać obrotówkę na treningu. To wyobrażasz sobie? Nieźle, co? Wysokie kopnięcia, wszystko, kurwa mać, jak się może rzucić, wiesz? Z nim jedzie drugi trener i gość, który ma pas WBC, no to zapraszam, kurwa, do tańca. No to był szczyt debilizmu. No, jejku, wyobrażasz sobie? Mistrza...
Nie widziałem twojego trenera, więc wiesz.
No, to jest gość, kurczę, no zobaczysz zresztą, zobaczycie, nie? No i naprawdę bardzo fajny gość, słuchajcie, to, że się wypowiada, kurwa, to ma prawo mówić, każdy ma prawo mówić to, co chce. Zobacz, co jaś, kurwa, a propos, masz Jasia Kapelę, skurwiel se gada, co chce? Gada, no i chuj.
Ale podenerwował cię trochę, teraz już czuję.
<laughs> No to... Ale dzięki temu wiem, że wierzę, wiesz.
Skutek będzie odwrotny w sensie.
Tak, no bo to tak działa, zobacz, kurwa, wiesz. Różaniec mu, kurczę, szkoda, że, no... Profanuje troszeczkę, nie?
Troszeczkę to słowo bardzo delikatne.
Wiesz, no ale zobaczymy tam po drugiej stronie, co tam się stanie, wiesz, z tymi tatuażami, wiesz. No, z tym kurwa śmianiem się, za wszystko zostaniemy rozliczeni, słuchaj. <laughs>
<laughs> Ten śmiech zabrzmiał groźnie jak w horrorze. Gdybym to usłyszał w jakiejś ciemnej uliczce, to wiedziałbym, że to jest moment, w którym trzeba uciekać.
Bo tam nie będzie, a będzie zgrzytanie zębów, kurwa.
MMA jutro.
K1.
K1 jutro. Fenomenalnie.
K1.
3 po 3?
3 po 3.
Bo tak sobie właśnie pomyślałem, że na The War mocno biłeś, ale też często lądowałeś na deskach, a w MMA byłoby ciężko.
No kurwa, tam bym sobie, ja bym się chyba położył, kurwa. <laughs> Ja kurwa śmieję się, ale tak, to jest, słuchajcie, formuła K1. Żałuję, że nie full kontakt i że nie ma łokci w ogóle. Zdziwiłem się, że można tylko raz z kolana. Kurwa, będzie ciężko, żeby mnie sędziowie tylko nie naliczali, wiesz. Bo to emocje jednak, wiesz.
Coś o tym wiem, pamiętam, widziałem skomentując. Dzięki wielkie, stary, powodzenia.
Również dziękuję, pozdrawiam. <laughs>